Cześć, witamy Was na CrossFit Falanga Chojnice, pierwszym afilowanym boksie w Chojnicach.
I jeden.
Osmin, jedynym Osmin, trener
Doktor Chan. Chcemy się podzielić z kilkoma info na temat
zmian
zmian, które zaszły. Wszystkie zmiany są, myślę, jak najbardziej pozytywne. Pierwsze, zaczynamy, że mamy klub afiliowany, jesteśmy na mapie CrossFit H Q.
legalny.
Ćwiczymy crossfit jak najzupełniej, legalnie, w pełni używając wszystkich nazw. Ćwiczycie w tej chwili w zalegalizowanym klubie z certyfikowanymi trenerami crossfitu. Więc wszyscy, którzy mają aspiracje zawodnicze, mogą wykonywać pod naszym kierunkiem wody kwalifikacyjne na zawody.
Zapraszamy.
To jest pierwsza informacja. Druga informacja. W związku z tymi zmianami przeszliśmy na pełni profesjonalne programy treningowe. W tej chwili będziemy pracować na trzech programach treningowych. Program Basic, który głównie zakłada ćwiczenie na wysokiej intensywności, na trening, na technikach podstawowych.
Ogólnie rzecz biorąc, CrossFit Basic to jest, to jest taki wstęp do CrossFitu, tak? Tam uczycie się przez maksymalnie, bo pamiętajcie, że trenujemy w pętli dziewięć ruchów funkcjonalnych wykreślonych przez CrossFit, które pomogą Wam po prostu zaadaptować się do tych grup wyżej, tak? Czyli jeżeli w ciągu miesiąca robimy dwie takie pętle, czyli w ciągu dwóch miesięcy to są cztery takie pętle i nawet najgorszy laik jest w stanie nie mieć problemu z tymi ćwiczeniami, tak?
Tak. Oczywiście <clears throat> jest to też przygotowywanie do <clears throat> adaptacji wysiłkowej, czyli uczymy się po prostu wysokiej intensywności treningu, której powiedzmy na zajęciach, na, na treningach innego rodzaju, typu powiedzmy zajęcia na siłowniach czy w klubach, czy w klasycznym fitnessie nie będziemy mieli. Czyli drugie założenie to jest...
Oczywiście nie negujemy takich, takich, tak, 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 tak.
Nie, drugie zało-, no nie wypowiadamy się, bo my po prostu zajmujemy się tylko crossfitem. E, następnie w możliwie jak najszybszym czasie, osiągając, y, po prostu pewne umiejętności podstawowe plus, y, adaptację wysiłkową, staramy przejść się na program średnio zaawansowany. Program średnio zaawansowany to jest nauka. Y,
Znaczy on ogólnie rzecz biorąc nie różni się, nie różni się, jeżeli chodzi o pod względem intensywności dużo od programu basicowego, tak, czyli programu beginnersowego, tam gdzie zaczynamy, tak, naszą przygodę z CrossFitem. Um, różni się tylko i wyłącznie tym, że jest o wiele, wiele więcej ćwiczeń gimnastycznych, tak, e, kilka więcej ćwiczeń weightliftingowych, tak, przede wszystkim dodajemy snatch, e, my się uczymy overhead squatu.
I nieznacznie większy ciężar, tak, jest ten. Oczywiście pamiętajcie, że ciężar, którego używamy do naszych treningów, do naszych workoutów, tak, jest dopasowany do, do danej osoby, tak, czyli w, dokładnie, czyli po prostu wyliczamy po prostu procent, tak, czyli jeżeli jest naprawdę silny mężczyzna, czy tam silna kobieta, oni po prostu tego ciężaru używają więcej ze względu na to, tak, żeby ten ciężar był jak najbardziej dopasowany do każdego.
Do aktualnych możliwości danej osoby. Dochodzi tutaj też taki element fun, dlatego że na treningach pro zaczynamy realizować tak zwane benchmarkowe workouty. Czyli zaczynając benchmarkowe workouty, jesteśmy w stanie poprzez media społecznościowe porównać się z ludźmi z całego świata. Jest to bardzo fajna zabawa. Możemy wtedy, możemy wtedy zastanawiać się, ile mamy do zrobienia, w którym punkcie naszego rozwoju crossfitowego jesteśmy. Prosimy, żeby wszyscy, którzy zaczynają, ćwiczą dwa, trzy, cztery miesiące, nie bali się przechodzić na, na, na grupy pro. Nie jest to tak, że ktoś Was wrzuci na głęboką wodę, czyli każe Wam robić pompki w staniu na rękach czy, czy muscle upsy, <laughs> tylko po prostu powolutku, powolutku będziemy zwiększać nasze umiejętności. Oprócz tego wprowadziliśmy zajęcia kierunkowe. W każdym e, profesjonalnym boksie, czyli powiedzmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć boksów afiliowanych, wchodzą zajęcia kierunkowe. Wprowadziliśmy zajęcia kierunkowe weightlifting, zajęcia kierunkowe gymnastic. O co w tych zajęciach chodzi? Musicie wziąć też pod uwagę, że nie należy się bać tych zajęć. Jeżeli to są zajęcia weightlifting, nikt Was nie zarzuci ogromnym ciężarem. Właśnie te zajęcia mają rozwinąć naszą technikę.
To są zajęcia techniczne, tak?
Jest, tak jest. Bardzo dużo pracujemy na samej sztandze, na P C V-kach, uczymy się techniki, uczymy się tego, czego nie mamy czasu wykonać na normalnych zajęciach, gdyż chcemy zrealizować pewny program, który zawiera, zawiera ileś tam yy, naukę,
Maciej, zajęcia kierunkowe.
zajęcia kierunkowe.
Zajęcia kierunkowe, nie?
Czyli po prostu poprawiamy technikę weightlifting.
Po prostu.
To samo yy, ja prowadzę treningi weightlifting, więc Wojtek teraz się wypowie na temat yy, zajęć gimnastyk, kierunkowych zajęć gimnastyki.
Jak na prawo jazdy ćwiczymy łuk i koniec. No zajęcia gimnastyk, tak, czyli to są zajęcia typowo stricte gimnastyczne i uczymy się tylko i wyłącznie gimnastyki, poświęcamy temu całą godzinę, nie, nie bawimy się w żadną intensywność, w żadne tam e, łączenia, tak, żadne treningi monostrukturalne, tak, czyli połączone w wiele innych, wiele innych specyfików, tak, tylko po prostu kierunkowo zajmujemy się tylko i wyłącznie gimnastyką i poprawą siły do tego, żeby po prostu wykonać to ćwiczenie tak, a nie inaczej. Dobra. Program dla zaawansowanych, dla zawodniczych.
Pro, program dla zaawansowanych to, to jest program zawodniczy i program również dla ludzi o wysokich ambicjach, aspiracjach w rozwoju crossfitowym.
O,
Można powiedzieć, że to jest program dla prawdziwych, ambitnych crossfitowców.
taki program high top.
Czyli to jest program, w którym, w którym uczymy się tre, trudnych tre, technik gimnastycznych, czyli staramy się nauczyć deficytowe H S P U, staramy się nauczyć chodzenia na rękach, staramy się nauczyć muscle upsów.
Rollover the ringów, także bardzo dużo trudnych rzeczy.
Ten, ten program zawiera troszeczkę mniejszą intensywność. Jest to program, który inaczej może, jest ta intensywność realizowana w inny sposób. Czyli rozwijając trudność techniczną, osiągamy również intensywność, ale jest to intensywność troszeczkę inaczej realizowana. Czyli ćwicząc trening, program zawodniczy, tym bardziej będziemy mieli większą intensywność, im będziemy mieli większe umiejętności, tak?
Chodzi o podniesienie, przeniesienie e, ścieżek tlenowych, tak, czyli po prostu progów tlenowych w inne miejsce, e, żeby po prostu być bardziej wydolnym, ale o tym wszystkim będziemy Wam mówić e, typowo na zajęciach, tak.
Tak jest. To są, to są już, to są, to już jest program zaawansowany, który kierunkowo ma budować, są, będą okresy budowania siły, będą okresy y, właśnie, bu, tak, <laughs> tak, tylko, tylko to jest inny program.
Też mamy okresy budowania siły w, w innych programach. Ja wiem, tylko tutaj mamy bardziej to wyposzczególnione, tak?
I tutaj musimy, tak, i musimy się tutaj też liczyć z tym, że będzie dużo y, tak zwanych z, workoutów z zakresu Elite, workoutów, które były robione powiedzmy na zawodach CrossFit Games, czy na, na zawodach Open, czy, czy, czy jeszcze na regionalsach, tak?
Trzy zasady, jeżeli chodzi o program.
Natomiast też, też nie należy się bać, bo też zaznaczam, że ludzie, którzy, bo to jest skierowane głównie dla ludzi, którzy chodzą na pro, nie należy się bać programu zawodniczego. Nawet wyszliśmy naprzeciw i ten program będzie niezależnie, równolegle zapisywany z programem Pro. On nie będzie wprawdzie na naszej stronie, na naszej stronie będzie program Pro, ale jeżeli ktoś przyjdzie na trening i wyrazi ochotę, że chce się sprawdzić i zrobić na przykład dnia, na, na przykład typu środa, chce spróbować program zawodniczy, a będą warunki na sali, które będą pozwalały, żeby na przykład jeden, jeden z ćwiczących mógł zrobić ten program zawodniczy, nie będzie przeszkadzał innym ćwiczącym, jak najbardziej namawiamy do tego, prawda? Namawiamy. Yy... No i, no i tyle, no i tyle.
Wsio.
No i co?
Trenujcie, um, cieszcie się tym, bawcie się, nie bójcie się, albo bójcie się, róbcie jak uważacie.
Rozwijajcie, roz, rozwijajcie, tak, mamy się bawić, mamy się rozwijać. To znaczy, my namawiamy przede wszystkim do tego, ponieważ my jesteśmy zapaleńcami crossfitu, więc namawiamy, żeby przechodzić na wyższe stopnie zaawansowania, żeby uczyć się więcej, żeby starać się złoić trenerów na, na workoutach.
Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, jeżeli chcecie coś, to jest tak dość takie powtarzanie jak mantra, jeżeli chcecie coś osiągnąć, niestety musicie wyjść spoza strefy komfortu, spoza strefy jedzenia ciastka i picia kawy, tak? Niestety tak jest świat zbudowany i tyle, nie? No, Krzychow się.
Idziemy na ciastko i kawę.
No. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzieś to tam wyłączyć tu chyba.